Dzień dobry, mam na imię Kamila i jestem w sali zajęciowej księgarni Badet, tam gdzie w lepszych czasach prowadziłam warsztaty z dziećmi. Dzisiaj niestety nie mogę zaprosić dzieciaków na zajęcia, ale mogę pokazać, jak fantastyczna książka może zainspirować przeróżne zabawy. Dzisiaj Dziecko Gruffalo. Julia Donaldson, Axel Scheffler, wydawnictwo Tekturka. Historia zaczyna się od tego, że tata małej córeczki przestrzegał ją i mówił:
Po lesie nie wolno ci chodzić w ogóle. Zapytasz dlaczego? Ponieważ tam czyha na ciebie ta słynna, ogromna zła mycha.
No tak, ogromną złą mychę to on już kiedyś wcześniej spotkał w swoim życiu i zmykał w te pędy. Córeczka bardzo chciała wiedzieć, jak ta mycha wygląda.
Ta mycha jest wielką, barczystą dzikuską, a ogon okropną, pokryty ma łuską. A oczy jej płoną jak lawa w wulkanie, wąsiki zaś ostre ma wprost niesłychanie.
No tak, ale mała córeczka e, chciałaby przekonać się na własne oczy, jak ona wygląda. I dlatego, nie patrząc na to, że na dworze jest śnieżyca, wyruszyła na poszukiwanie wielkiej złej mychy. Co chwilę napotykała ślady. Już wydawało jej się, że widzi ten łuskowaty ogon, a tu się okazało, że to wąż. O, nie jestem mychą, mówił wąż. Nie ma mowy. Mycha nad rzeką je tort grufalowy. <gasps> Nie boję się wcale, powiedziała córeczka Gruffala i ruszyła dalej. Hmm, spotkała jeszcze inne zwierzęta. Widziała płonące oczy, ale okazało się, że to nie była mycha. Widziała ostre wąsy, ale to też nie była mycha. Ach, już straciła nadzieję na spotkanie legendarnej wielkiej złej mychy. Usiadła na pieńku. Przestała wierzyć w to, co opowiadał jej tata. Aż tu nagle patrzy, ktoś odśnieża przed swoją norką. Hmm. Okazało się, że to mała myszka, a więc nie ma żadnej wielkiej złej mychy, jest tylko mała myszka, którą zaraz grufalowa córka zje sobie na podwieczorek, bo myszki są pycha.
I co? Co się, co będzie? Czy córeczka Gruffala nie spotka już wielkiej złej mychy? Czy mała myszka zniknie w jej, w jej brzuszku? Ha! Myszka była bardzo sprytna. Udało jej się e, oszukać tatusia. Pokażę więc wielką złą mychę również Gruffalowej córce. Ale jak to się stanie? Powiem tylko, że córeczka Gruffala wróciła do domu, do tatusia. Już nie miała ochoty na samotne wycieczki po lesie. A teraz narysuję potwora jeszcze straszniejszego od Gruffala i od wielkiej złej mychy. Tylko że narysuję wszystkie części potwora osobno. Nogi, głowę, rogi. Rogów będzie dużo. Łapy, oczy, nos. Potem trzeba będzie wszystkie te części pokolorować, wyciąć i wszystko skleić na nowo. Zobaczymy, co wyjdzie. Oto będą uszy. Będzie głowa. Głowa będzie duża. No dobra, i kolorujemy. Jakie to on może mieć kolory? Jakiś taki rudzielec może być, nie? Dzieciaki to na pewno ładniej pokolorują. Ciach, ciach, ciach.